Hej, dzisiaj będziemy mówić o tym, co się nazywa perspektywa. Jak, jak mieć perspektywę w życiu, jak patrzeć na życie i jak móc iść do przodu w trudnych sytuacjach. Ostatnio mówiliśmy na temat, jak rozróżniać drogi Boże od dróg niebożych. Mówiliśmy o miejscu pokoju, mówiliśmy o miejscu cierpliwości, bo w sumie w życiu wszystko musi mieć do czegoś, odnośnik do czegoś, prawda? My porównujemy coś, czy to jest dobre, czy to jest złe, czy to jest dobra droga. Jeżeli mamy na przykład dwie drogi, stoimy na skrzyżowaniu dróg i myślimy, czy tą pracę podjąć, czy tą pracę podjąć, czy z tym się zaprzyjaźnić, czy z tamtym się zaprzyjaźnić, czy, czy na przykład, czy iść na te studia, czy na tamte studia, czy zrobić taką karierę, czy inną. I mamy odnośnik, jak to po prostu na to patrzymy, dlaczego wybieramy pewne rzeczy, prawda? A dlaczego innych nie wybieramy, gdzie po prostu zaczynamy się bardziej udzielać, a gdzie mniej. I to wszystko jest uzależnione od perspektywy, o to, jak patrzymy na, na życie. I dzisiaj chcemy właśnie porozmawiać na temat, jak to porównać, gdzie mieć tą perspektywę, do czego mamy porównywać pewne decyzje, które podejmujemy w życiu. Czyli w życiu każdego dnia podejmujemy decyzje i musimy rozróżniać, czy te rzeczy są, które będą nas wiązać, czy będą nas wyzwalać, że my jesteśmy narodem orła, prawda? Jesteśmy or, orłami, którzy po prostu podnoszą, podnoszą swoje skrzydła w górę i pływają. I tak Bóg nas stworzył. I pewnego dnia w ogóle kiedyś tak zaczęłam się modlić, że Bóg do mnie mówi, czy ty jesteś kura, czy orzeł? <laughs> Ja mówię, Boże, nie chcę być kura. Ale Bóg mówi, ty jesteś kura, bo wdziabiesz problema. Zamiast patrzeć na wyjście z sytuacji, to dziabiesz problem, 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 problem. Ja ci mówię, bądź orłem, po prostu rozwijaj swoje skrzydła. I Bóg kazał mi rozwijać moje skrzydła, patrzeć po prostu z perspektywy wysokości, a nie niskości. I zaczęłam rozwijać skrzydła i, i każdy z nas, ty możesz przefrunąć przez swoje problemy, ja mogę przefrunąć przez swoje problemy, bo Bóg dał nam siłę z nieba i po prostu musimy mocno złapać się tej siły miłości Bożej, którą On nam daje przez moc swojego słowa. I jak więcej czytamy, budujemy nasze serce Słowem Bożym, to mamy większą siłę do tego, żebyśmy mogli patrzeć i przezwyciężyć pewne sytuacje. Czyli porównujemy sprawy w ogóle, jak możemy podejmować pewne decyzje, patrzymy z perspektywy, ale tą perspektywą musimy mieć pewne wytyczne, musimy mieć, jak ktoś przeskakuje przez płotki, prawda? Musimy mieć pewien płotek, który, który musimy przeskoczyć. Od dzieci dwuletnich wymagamy innego płotka na innej wysokości niż od dzieci, dziecka dziesięcioletniego, niż od dorosłego, który ma trzydzieści pięćdziesiąt lat, prawda? I Bóg stawia nam po prostu pewnego rodzaju poprzeczki i my musimy się nauczyć, co jest dla nas miłe, co jest dobre, co jest doskonałe. Tak jak list do Filipian cztery sześć, ja bardzo to uwielbiam. Bracia, myślcie tylko o tym, co dobre, co pożyteczne, co szlachetne, co godne pochwały. Tylko o tym. <laughs> Czyli po prostu w życiu sprawdzam, czy to jest dobre dla mnie.
Czy to są rzeczy, które są dla mnie dobre, bo w życiu y, będą nas motywować albo y, sami będziemy się motywować przez to, że chcemy iść do przodu, albo czasami będziemy zmuszeni przez trudne sytuacje do, do zmotywowania siebie. Wtedy jest trudniej, bo wtedy przychodzą na nas rzeczy, które nie powinny na nas przychodzić. Nie przychodzą na nas rzeczy po prostu jakieś braki, choroby, jakieś inne rzeczy. A Bóg nakazuje nasze dobro. Mówi, jak będziesz myśleć tylko o tym, co dobre, co szlachetne, co pożyteczne, co godne pochwały, to ja ci zaczynam drzwi otwierać, bo co człowiek myśli, to ma. Prawda? Człowiek, który w ogóle myśli, że może, to prawda, a jak myśli, że nie może, to też prawda. <laughs> Ktoś kiedyś powiedział, już nie pamiętam kto, ale jakiś taki znany człowiek powiedział, że jak myślisz, że możesz, to prawda, jak myślisz, że nie możesz, to też prawda, bo to, co myślisz, to co wierzysz, to będziesz miał, bo Bóg tak stworzył człowieka, żeby przez wiarę w życiu mógł chodzić, że po prostu wiara przynosi góry. Wiara to jest jak budowanie mięśni, że musimy zbudować mięśnie w naszym życiu, żebyśmy mogli coś oczekiwać, spodziewać się, czyli perspektywa to jest spojrzenie z punktu, że nawet okej, ja tego mogę jeszcze nie mieć, mogę tego jeszcze nie umieć, ale naprawdę chcę to osiągnąć i chcę po prostu zdobywać czy wykształcenie, czy naukę, czy um, pracę, którą po prostu mam w sercu, czy, czy chcę po prostu mieć takie relacje, które będą mnie budować, przyjaźnie, które po prostu pozwalają mi pójść za celami mojego życia. Czasami przygotowaliśmy, przygotowywaliśmy swoje serca, robiliśmy różne kursy, różne rzeczy. Nie po to, żeby to teraz zablokować, ale po to, żeby to teraz móc wprowadzić w życie, że mówimy, okej, takie, takie, takie mam talenty, to zaczęłam wprowadzić w życie, tu się nauczyłam tego i teraz chcę, Boże, żebyś to wszystko to włożył w całość jako jedna układanka i otworzył mi drzwi. A ja pukam, jak Mateusz siedem mówi, pukam, pukam, Panie, <laughs> a ty musisz mi drzwi otworzyć, nie? I po prostu pukamy do, do miejsca, gdzie po prostu Bóg nam otwiera, bo jesteśmy przygotowani, czyli perspektywa to jest patrzenie z perspektywy Bożej na to, co niebiosa chcą dla nas, czyli z perspektywy miłości, czyli kochamy Boga ze wszystkich sił, z całej duszy, ze, z całej swojej mocy, a bliźniego jak siebie samego. To jest taka perspektywa miłości Bożej. I w odniesieniu o wiarę mamy nadzieję na lepsze jutro i idziemy do przodu po prostu. I każdy z nas może iść do przodu w perspektywie, czyli możemy mieć sytuację, załóżmy, ktoś jest chory, prawda? Mówimy, ojejku, jest mi ciężko i się zamartwiamy. A Bóg mówi nie. Mówi, jeżeli nawet masz choroby, masz trudności, po prostu ty idź ciemną doliną. Psalm dwadzieścia trzy, bardzo ważne się nauczyć na pamięć, że, że Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie zabraknie. Na niwach zielonych pasie mnie, duszę moją pokrzepia i wiedzie mnie ścieżkami sprawiedliwości swojej. Choćbym nawet szedł ciemną doliną, to zła się nie ulęknę. Ważne, żebym szedł tą ciemną doliną, czyli czy przechodzę przez choroby, czy przechodzę przez braki, idę przez dolinę i podejmuję decyzję, że mam perspektywę taką, że będę patrzeć, że zwyciężę, że ta sytuacja się musi zmienić, bo pukam do Boga, a Bóg jest Bogiem, którego ręka nie jest za krótka, który mi zawsze pomoże, Izajasz pięćdziesiąt dziewięć, i przeprowadzi mnie do miejsca zwycięskiego, że pójdę do przodu i zwyciężę z Nim, bo Bóg jest moim wsparciem. Nie polegam na swoim rozumie, nie polegam na swojej własnej sile, bo to głupota w oczach Bożych, bo mówi nie bądź samowystarczalny, bo to głupota, ale polegam we wszystkich, i w finansach, i w zdrowiu. Podejmuję decyzję, że chcę mieć perspektywę Bożą, chcę patrzeć z pozycji autostrady Bożej, z pozycji drogi Bożej, bo Pan Jezus jest droga, prawda i życie. I, i chcę się nauczyć po prostu, chcę iść do przodu, nie chcę mieć rzeczy, które zakopuję swoje talenty, ale chcę odkopywać i używać. I mówię, Boże, oto są moje talenty, tak naprawdę, gdybym po prostu nie było żadnych przeszkód, to i to bym chciała robić i chcę iść za tym. I to Ci życzę, że Bóg jest Bogiem, który chce otworzyć Ci drzwi, który chce otworzyć Ci drogę, który chce pokazać Ci, którą drogą masz iść, jak stoisz na rozdrożu, a nie zabraknie Ci ani finansów, ani relacji, ani zdrowia. Bo Bóg mówi, nie martw się, co będziesz jeść, co będziesz się ubierać, bo ja martwię się bardziej o ciebie niż o ptaki, które mają gniazda, czy o lilie, które są pięknie ubrane. Ja ci dam wszystko, co ci potrzeba, ale ty ufaj mi. I w każdej sytuacji uczymy się ufać Bogu, a żebyśmy mogli pójść za wizją, którą Bóg nam dał, żebyśmy mogli naprawić relacje w domu, w przyjaźni, w rodzinie, wśród znajomych, żebyśmy mogli po prostu wypełnić marzenia naszego serca, bo wiemy, że mamy te talenty, wiemy, że chcemy je używać, ale mówimy, Boże, pokaż nam miejsce. Więc czasami jesteśmy jak ci, którzy czekają na to, żeby nas ktoś zatrudnił, ale znajdujemy czasami miejsce, mówimy, Boże, okej, nawet jak mnie ktoś nie zatrudni, mam sąsiada, który potrzebuje pomocy, mam tutaj ludzi, którzy potrzebują pomocy i chcę im wyjść naprzeciw. Jest taka książka, Wstawiennik z tysiąc osiemsetnego roku, gdzie Rees Howell, Reesa Howella, któremu Bóg dał zadanie, mówi, idź z tym człowiekiem, który na ulicy leży, zachowuj się przez dwa tygodnie tak jak on. Nie mów nic dla swojej żony, dla swoich dzieci, ale zachowuj się tak jak on. A ten człowiek wyjdzie z tej niewoli, powstanie po prostu z miejsca e, bezdomności i, i, i picia i różnych innych rzeczy do miejsca wolności. I ten Rees Howell podjął decyzję, mówi, dobrze Boże, jeżeli Ty mi każesz, zrobię to. Nie powiedział nic swojej żonie, nie powiedział ludziom w pracy, wziął dwa tygodnie wolne, zdjął z siebie kapelusz, ubranie, strój, strój, marynarkę i ubrał się tak jak ten żebrak. I po prostu zamieszkał z nim przez dwa tygodnie. Jadł, co on jadł, pił, co on pił, ubierał się tak, jak on się ubierał, po prostu spał na ulicy razem z nim. Jego żona myślała, że zwariował, ludzie w pracy myśleli, że zwariował, a on po prostu słuchał woli Bożej. I po dwóch tygodniach ten człowiek, który leżał na ulicy, wstanął, bo zobaczył niesamowitą miłość, którą ten, ten, męż, ten mężczyzna pokazał mu. I on nie musiał się nikomu tłumaczyć, ale podjął decyzję, że chce mieć perspektywę taką, która pomoże innym ludziom stanąć na nogi. Nasze życie będzie tylko wartościowe, kiedy z siebie damy to, co mamy dla dobra wielu, dla dobra nawet jednej osoby. Znajdź kogoś, kto jest w większej potrzebie niż ty. Daj mu swoją miłość, swoje dary, talenty, a Bóg wynagrodzi cię w twoim własnym życiu. Miej perspektywę miłości, patrz na to, co w niebie, a żeby przyszło na ziemi. Niech cię Bóg błogosławi. Gosia. Cześć.